Na ostatniej szóstej sesji Rady Gminy Dygowo radni uchwalili apel do premiera rządu. Panie wójcie, czy to odwołanie zostało już wysłane?
Tak, rzeczywiście ja z tego miejsca najpierw podziękuję wszystkim radnym, którzy jednogłośnie przedstawili stanowisko naszych mieszkańców de facto, którzy protestują przeciwko tak drastycznym podwyżkom. Decyzja, którą otrzymaliśmy z Wód Polskich, która jak gdyby narzuca nam tak wysokie ceny, po naszym przeanalizowaniu podjęliśmy decyzję, że odwołujemy się od tej decyzji. To odwołanie już zostało wysłane. No i teraz czekamy na rozpatrzenie tego odwołania. Będą rozpatrywały to Wody Polskie w Warszawie, podległe pod Ministerstwo Infrastruktury.
Jakie scenariusze są? Czego się spodziewacie w ogóle po tym odwołaniu, jako pan wójt, samorząd w ogóle?
Ja myślę, że tutaj jak gdyby działamy dwutorowo. Pierwsze to, co było ważne na etapie odwołania, to wskazanie merytoryczne tych uwag, które mieliśmy do decyzji, którą otrzymaliśmy i to się udało zrealizować. Pomagała nam w tym kancelaria, która specjalizuje się w taryfach i to jest jak gdyby jeden etap, taki powiedziałbym formalny. Natomiast drugie, czy też inne działania, które prowadzimy, a których jednym z przykładów było podjęcie przez Radę Gminy uchwały, jaką był właśnie apel do pana premiera, to próba jak gdyby przedstawienia tej sytuacji wśród tych wszystkich ważnych, czy też wśród tych wszystkich decydentów w naszym rejonie, w naszym kraju. Odpowiedni apel również został wysłany do pana wojewody, który jest przedstawicielem rządu w terenie. Pod tym apelem podpisali się wszyscy wójtowie powiatu kołobrzyskiego oraz pan burmistrz, a także wójt Sławoborza. Ten apel to jak gdyby kolejne działanie, które ma na celu wskazanie problemu dzisiaj z ustaleniem wysokości opłaty za wodę i za odprowadzanie ścieków, a problemu, który dotyczy nie tylko mieszkańców gminy Dygowo, ale kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców powiatu kołobrzyskiego i gminy Sławoborze.
A jakie działania w oczekiwaniu na odpowiedzi?
No tutaj jesteśmy z wójtami w kontakcie. Nie chcę też zdradzać wszystkich działań, ale na pewno pewne spotkania przed nami, pewne rozmowy przed nami. Ale też chcę w tym miejscu zaznaczyć, nie mamy dzisiaj stuprocentowej pewności, że one przyniosą oczekiwane przez nas efekty. Niemniej powiem to, co powtórzę to, co powiedziałem na sesji, musimy wszelkich możliwych działań się podjąć, które ostatecznie, finalnie uchroniłyby mieszkańców naszych gmin przed tak drastyczną podwyżką. Podwyżką, która też, chcę to mocno podkreślić, Powinna mieć miejsce, bo to, że przez 11 lat nie były podnoszone taryfy, nie jest rzeczą normalną. Nie jest rzeczą normalną, ale też nie jest rzeczą normalną w naszej ocenie, że w przypadku jednej gminy te taryfy wzrastają o 5 czy 6%, a w przypadku innej gminy o ponad 100. To powinno być według nas uregulowane i ta podwyżka, która powinna mieć miejsce, co chcę podkreślić, ona powinna być równomiernie rozłożona na wszystkie samorządy.
Panie wójcie, tak nie bez kozery spotkaliśmy się w tym miejscu, gdzie tłem mamy nieczynną już oczyszczalnię ścieków. Był to taki element bardzo istotny, nowoczesny w 2004 roku, ile pamiętam, oddany do użytku. Jak gdyby no, gmina wszystkiego się zrzekła, nie kręci się dzisiaj troszeczkę łezka wokół, zwłaszcza że biorąc pod uwagę, wtedy miały być taryfy równe dla wszystkich.
Oczywiście, no to jest, dzisiaj niestety ponosimy konsekwencje tych decyzji, które były podjęte właśnie w 2005 roku, bo wówczas to zapadła decyzja, że cały majątek nasz, gminy Dygowo, majątek wodno-kanalizacyjny został przekazany jako wkład do spółki, która dzisiaj funkcjonuje tak, że uwag, no to powiedziałbym, że nie brakuje, jeśli chodzi o funkcjonowanie. I na pewno byłaby zupełnie inna sytuacja, gdybyśmy mieli dzisiaj swoją oczyszczalnię, swoje sieci. Dzisiaj mielibyśmy realny wpływ na kształt tej taryfy. No ale jest jak jest. Niestety jesteśmy w sytuacji dużo, dużo trudniejszej i tak naprawdę sama idea tego Funduszu Spójności, czyli budowa nowoczesnej sieci wodno-kanalizacyjnej, była sama w sobie założeniem bardzo dobrym. Niestety no tutaj dzisiaj wszyscy, nie tylko mieszkańcy gminy Dygowo, ale mieszkańcy innych gmin niestety płacą tego konsekwencje. Trudno też powiedzieć, co czas przyniesie, bo jeżeli w tej kwestii, w kwestii taryf wodno-kanalizacyjnych nie uda się jakiegoś porozumienia osiągnąć, to kto wie, jakie działania będą musiały podjąć samorządy, żeby tą sytuację nienormalną uzdrowić.
No, w takim razie nie pozostaje nic innego, jak czekać na decyzję.
Tak, czekamy na decyzję Wód Polskich. Wydaje mi się, że mogę to powiedzieć, że jeżeli ona zostanie utrzymana, czyli ta decyzja o utrzymaniu tak wysokich taryf nie zostanie uchylona, no rozważamy również możliwość pójścia do sądu. To jest już taki ostateczna ścieżka, ale no tu ja jestem zdeterminowany do tego, żeby wszędzie, gdzie się tylko da, do każdej możliwej instytucji wnosić odwołania, żeby mieszkańców od tych wysokich taryf uchronić.
Dziękuję za
Dzięki.